Dziś omówimy zmiany komunikacyjne w długi weekend. Jest to część druga. Dziś zajmiemy się dniem 10 listopada. Zapraszam do oglądania. Zmiany trasowe. 126 w wybranych kursach podjedzie do Polfy. 160, 171 i 409 zawieszenie kursowania. 401 pojedzie wyłącznie na trasie metro Służew Ursus Niedźwiadek. Zmiany rozkładowe. Linie dzienne autobusowe kursują według sobotniego rozkładu, linie nocne w noc na 11 według weekendowego. Rozkład specjalny dla linii 120, 140, 145, 150, 178, 186, 190, 193, 197, 500, 502, 509, 520, 521, 523, 525, 527, 705, 709, 719, 735, 739, 742, 743 i Z55. Metro i tramwaje kursują według sobotniego rozkładu. Linie typu L kursują według następujących rozkładów. L1, L3, L4, L7, L9, L10, L11, L16, L23, L24, L32, L33, L34, L35, L36, L37, L38, L40, L41, L44, L46, L49, L52 i L55 według sobotniego. Linie L2, L5, L8, L12, L13, L17, L18, L19, L25, L26, L27, L31, L39, L45 i L54 według rozkładu specjalnego. Żadna nie kursuje według świątecznego. Linie L14, L15 i L53 według specjalnego. To na tyle. Dzięki za uwagę.